Gimme napój energetyczny. Musimy zacząć zwiększać nasze życie. To musi być życie jak w Madrycie. No, dawaj, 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 dawaj. Nie żyjesz. Ale jednak zmieniłbym. Znaczy... Dałbym ten tosek. O, mamy więcej. Warto mieć więcej trochę. W czasie swojej gry nie udało mi się dojść do etapu, w którym bym posiadał swoją broń palną, tak szczerze. Chyba do aktu drugiego najdalej doszedłem. Takżem czuł, że on...
Let's take a look.
Nie lubię tych szybkich. Z buta co prawda za dużo obrażeń nie zadajemy. Ale zawsze coś. Nie chcę zagwozdki. Dobra, pozabijani wszyscy. Że jakoś... O, dobra, fajnie. Trochę mi nie będzie szkoda, tego mi nie będzie szkoda. To już chyba wykonałem.
Nie chciałem tego używać. Jeszcze poszedł tutaj. Ale ja bym musiał się wyleczyć gdzieś. Czemu to się nie może ustalić, że... No dobra, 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 dobra. Jeszcze to jest jakiś zombiaczek. Dostałeś po mordzie, śmieciu. Oni tu chyba będą chcieli, żebym ich odwiózł. Czy coś takiego. To jest bardzo fajny system.
I'm so thin. I feel dizzy and a little nauseous. My heart is pounding, please.
Ona chce wodę, tak?
I haven't had anything to drink for quite a while. If you bring me some water, I'll give you whatever I have.
Bardzo łatwe, no tak.
Okay. Oh, thank God. Thank you. Whatever you can find. Oh, thank God. Thank you. Oh, thank God. Thank you. I can't last much longer without.
Dostałaś wodę, więc spieprzaj. Dobra, jedziemy w furię.
I później jedziemy w... Aha. To Fury, dobra. Błąd.
I'm safe in here. The monsters can't get me. I'm Annie, and I'm looking for my teddy bear. I can't fall asleep without him, and I'm very tired. And those monsters keep knocking. Will you find my teddy bear?
Znajdź misia pluszowy miś powinien być w domku 15 strefy parterowych domków hotelowych.
Sure. The last time I saw him, he was in our bungalow, number 15, where I live with my sister Jenny.
No dobra.
Remember, his name is Teddy. Tell him Annie sent you, and I'm sure he'll go with you. He's a brave teddy bear.
No i jej już trochę odbiło. Tak troszeczkę.
Find anything?
Jak mogłem coś znaleźć, jak dopiero tutaj przybyłem? Znaczy mogłem wcześniej, no ale... No nic. Co? Którędy to mnie prowadzi? Tędy mówisz. Coś czuję, że to będzie bardziej niebezpieczna droga. Ona ma nóż! Okej. Leżysz. Leżysz, kolego. Co mi się w tej grze bardzo podoba, to jak już mówiłem o tym całym... No. Kurczę.
O tym całym się, że stwory, te zombie znaczy są jakby zgodnie z naszym poziomem. No, jakby nie skalowanie poziomu jest. To one cały czas stanowią dla nas wyzwanie. To nie jest tak jak w niektórych grach, szczególnie w RPG-ach, że jak
I don't know if anyone can hear me, but if you can, I'm all alone in a bunker on the Cape. Please, I need help.
w niektórych grach, że jak zdobędziemy konkretny poziom, to już jesteśmy koksy i tam niektóre stwory są dla nas, nie są dla nas wyzwaniem.
Maybe there's something in here.
No a w tej grze jest tak, że stwory cały czas stanowią dla nas jakieś tam wyzwanie. Nie zawsze jest łatwo. Czy my tu nie byliśmy? Tak, to jest chałupa tego gościa. Nie, czy nie? Gościu się przećpał. Tak na wszelki wypadek ci pizłem. Tak profilaktycznie. Aha, to wyjście po prostu. No i syn się przećpał. Zaćpał, nie wiem jak to poprawnie powiedzieć. Wow, wow. Bo się zabijesz znowu. To jest jakaś część samochodu? Nie wiem, tu byliśmy? Lifeguard. A w sumie może odnieść tamtemu tą torbę.
Whoa, great job. Nice. Now just give me a sec and I'll get this bitch running.
Okej.
Dla ciebie, stary, mam tą torbę. Tę torbę.
You just saved a lot of lives, mate. You may have even saved Anne's. Thank you.
Nie ma za co, nie ma za co, ziomuś. Aha. Ło, jaki sierp. Tu. Napraw. Mocny łom. Jakiś zagwozdka. Ja bym polepszał w sumie wszystko. O, to bardzo dobry sierp. No to już mnie nie stać. Ale teraz bym to inaczej zrobił. Jakiś zagwozdka, mocny. Wyostrza za tego. Alkohol. No trochę tego jest tutaj. No później będziemy mogli tymi jeździć, no. Zadania, zadania, kolego. No, wykonajmy najpierw takie zadanie. Niech będzie, że ukończymy te zadania i będzie z nimi spokój przynajmniej. Przy okazji nabijemy może jakiś level. Dobra, zabijemy cię jeszcze, kolego. Mamy czas. Nie bij mnie! To fajnie to wyglądało. Dzielnica srebrnych domków. Nie do wszystkich domków niestety da się wejść. Możecie to odbierać jako minus, plus, jak tam chcecie.
E. Nie wiem, czemu zawsze E klika. Nie wiem, z jakiej to gry mi się wzięło. Interakcja E. Dobry.
Maybe there's something useful.
Alkohol zawsze jest użyteczny. Shit. Duża bateria. Aha, dobra. No, laska, jak wyważasz? No, było prawie idealnie na środku. No, prawie robi różnicę, nie? Cześć! Nie, nie chcę tego połamanego kija. Napijmy się trochę. No to gówno. W sumie gówno tu jest. Obrażenia są słabsze. To wiosło, a ona jeszcze trochę potrzyma, więc nie będę go zmieniał. Kasa zawsze się przyda. Pamiętajcie o tym. O, jak już to możemy tą gaz rurkę wziąć? Albo młotek stolarski.